Trzecia wojna światowa już trwa. Wizja Jackowskiego mrozi Polaków. Donald Trump obiecywał, że zakończy wojnę na Ukrainie w czterdzieści osiem godzin. Minęło pół roku, a konflikt wciąż trwa, a sytuacja na froncie jest dramatyczna. Krzysztof Jackowski, najsłynniejszy polski jasnowidz, ostrzega teraz jeszcze mocniej, Putinowi nie chodzi o Ukrainę. Pokoju nie będzie, mówi w rozmowie z dziennikarzem Super Expressu. Jego wizje mogą zmrozić Polaków. Jackowski ostrzega, Putin rozgrywa Trumpa. Pokoju nie będzie. Po spotkaniu Donalda Trumpa z Władimirem Putinem na Alasce, Jackowski nie ma wątpliwości, wojna na Ukrainie szybko się nie skończy. Putinowi nie chodzi o Ukrainę. Pokoju nie będzie. Putinowi chodzi o inne kraje. My, Polacy, mamy czego się obawiać, mówi jasnowidz z Człuchowa. Przypomina, że już pół roku temu ostrzegał, iż obietnice Trumpa o błyskawicznym pokoju nie mają pokrycia w rzeczywistości. Według Jackowskiego Putin doskonale wie, jak manipulować rozmówcami. Putin będzie składał Trumpowi obietnice, których nie dotrzyma, przekonuje. Trzecia wojna światowa już trwa. Jackowski o Polsce i prezydencie Nawrockim. Jackowski nie ogranicza się tylko do Ukrainy. Według niego trwa już trzecia wojna światowa, na Bliskim Wschodzie i w Europie Wschodniej. Twierdzi, że Polska nie uniknie udziału w tym konflikcie. Prezydentura Karola Nawrockiego będzie burzliwa. Nie dlatego, że on będzie podejmował burzliwe czyny, tylko dlatego, że żyjemy w burzliwych czasach, podkreśla. Wizje jasnowidza są niepokojące. Zapowiada, że decyzje nowego prezydenta będą odbierane przez naród jako zdrada. Prezydent Nawrocki będzie podejmował decyzje, które będą odbierane przez naród jako zdrada. Ale nie w klasycznym sensie tego słowa. Takie będą czasy, wyjaśnia Jackowski. Kryzys w Polsce coraz bliżej. Jesienią koalicja może się rozpaść. To jednak nie koniec mocnych przepowiedni. Jackowski przewiduje, że już jesienią w Polsce wybuchnie poważny kryzys polityczny. Prezydent podejmie takie decyzje, że oddolne siły doprowadzą późną jesienią do potężnego kryzysu w koalicji albo nawet jej rozbicia, ostrzega. Choć, jak sam mówi, nie zawsze od razu rozumie swoje wizje, z biegiem czasu ich znaczenie staje się jasne.
Trwa trzecia wojna światowa, a Polska i świat stoją w obliczu wydarzeń, które będą miały dramatyczny wpływ na nasze życie, podsumowuje.